W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, w tym świętym czasie Wielkiego Postu chcę służyć Ci lepiej niż zwykle. Obiecuję Ci, że nie będę rozglądał się ciekawie po kościele, ale będę uważał dokładnie na to, co mam czynić i odpowiadać. Chcę spełniać swą służbę przed Tobą, a w jej czasie chcę również modlić się za naszą parafię, za Ojczyznę, za święty Kościół, który jest Twoim królestwem na ziemi. Archaniele Michale, pomóż mi spełnić moją służbę przy ołtarzu tak dzielnie, jak Ty spełniasz swoją służbę u tronu Najwyższego. Amen.